Nie tak miało być. Ale tak mówię, planowane nie wychodzi. Mieliśmy wracać do domu, ale ostatecznie tak nam szkoda, że nam się to nie udało, a tyle się szykowaliśmy. I dzień wolny sobie zrobiliśmy.
A, a, a nie udało się dlatego tam... Pokażesz mnie?
A, a sorki.
Dlatego, że tam ma padać i to ma ostro padać przez trzy godziny, więc jak ja mam rozłożyć namiot w tym czasie, e, zrobić grilla, e, ugotować sobie obiad, pojeździć na rowerze, a to co idzie, bo pokazywało na radarze to takie żółto-zielone, więc może być ostro. No więc lipa, więc tam odpuściliśmy i jedziemy w inne miejsce, bliżej nas, bliżej domu. No i już teraz możesz mówić, bo ja muszę prowadzić, a tutaj są wyboje.
A, tak, no strasznie tutaj jest wyboiście. Bo chodzi o to, że dojechaliśmy prawie do domu, a tutaj jest dalej ładna pogoda, więc zaryzykujemy. W razie czego mamy blisko, więc yy, ewentualnie się szybko zwiniemy i je, jednak wrócimy.
No.
A tam nie chcieliśmy ryzykować, chociaż miejsce jest super, także jednak będziemy mieli chyba wieczorek, trzymajcie kciuki.
Tam, ta, tam trzydzieści kilometrów od domu, a tu trzy kilometry od domu. No to jest różnica, nie? Tylko że tutaj straszne błoto i straszne doły. To jest koszmar, żeby dojechać.
No, niestety, ale droga jest słaba. Miejmy nadzieję, że miejscówka będzie... Te, nie, że nas nie rozczaruje, bo to miejsce jest sprawdzone, tak jak tamto. Ale wiecie, właśnie się przekonaliśmy, że różnie to bywa. <laughs> Czy ja mówiłam, że miejsce sprawdzone, że nie wiemy, co się wydarzy.
Ale jazda.
No i tutaj się okazuje, że coś...
Ty, byliśmy tu przed wyjazdem nad morze.
Tak, ale nie, no oni mają tutaj w ogóle zrobić to miejsce rekreacyjne, więc może to jakiś budyneczek
Wiesz, jaki to budyneczek? Do kasowania pieniążków, nie?
rekreacyjny. <laughs> Pewnie tak, ale i tak krótko nas nie było w tym roku, a to jest...
Bo jeżeli chcą tu, jeżeli chcą tu zrobić coś w stylu dla kamperów i kempingów i w ogóle, no to... Ah, szybko się to zmienia.
I co, wjeżdżamy tam, czy idziemy pieszo i zobaczymy, co tam się dzieje?
Wjeżdżamy tam.
Jedziemy na żywiec. Żywiec.
Tak. Najwyżej będę płakać. Tam coś jest, może to będzie nowy pomost. No to wszystko...
No coś ma być. Bo to jest ogólnie jeziorko.
No...
Tylko że ma spuszczoną wodę.
Za, zalew.
Zalew, ja...
Kilka lat temu byliśmy tutaj, pokazywaliśmy film.
Na wiosnę byliśmy tutaj i...
Ale nie, chodzi mi o to wtedy, to było kilka lat temu, jak pokazywaliśmy kamperem, jak byliśmy tutaj.
Tego się boję tutaj podjazdu.
Czemu?
Tam jest taka wielka dziura.
Aha. Kur.
Kamperem daliśmy rady tutaj, ale...
Ale to było inaczej, to nie było takiego syfu.
No w sumie tak.
Widzisz, tu coś wylane jest już. Czyli to będzie jakiś nowy podjazd, podest. Cholera wie, jak to nazwać.
Może zrobią, będzie tutaj ładnie. Jeszcze nie jeździliśmy, a już rowery brudne.
No.
A nie, twój w miarę czysty.
Tak, ale one jakoś tak się bujły.
Nie?
W ogóle, ty pokazywałeś ten bagażnik?
Tak, pokazywałem już.
Czy tak? Chodzi o to, że ta blokada nie trzyma i musieliśmy złapać.
Dobra, trzyma, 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 tylko że źle trzyma.
Nie, właśnie nie trzyma i Marek zrobi to lepiej.
A to się dokręca tutaj. Tak.
No, czasami trzeba ulepszyć po producencie.
No też ktoś już jedzie, nie? Bo przecież...
Także dojechaliśmy w to miejsce.
Tylko...
Niektórzy poznają. Tamę nową zrobili, wodę spuścili, więc nie jest tak pięknie i uroczo jak zawsze. Ale tu sobie zrobimy grillka. A co, jak, jak się nie udało zabiwakować tam, to zabiwakujemy tu, nie? Co będziemy rezygnować z dnia wolnego? Uwaga, uwaga, to nasz pierwszy raz z namiotem dachowym.
Ty, ale jak to się kurde otwiera to?
Yy, pierwsze razy bywają trudne. To musisz tak popchać.
A, dobra.
<laughs> Pomóc ci?
Ricard robił to lepiej.
Ricard miał wprawę, a twój, to jest twój pierwszy raz, więc będę wyrozumiała.
Ej, ej. No.
I pchnij, pchnij. O. Tak, musisz pociągnąć. O, tak właśnie. Tak, tak, tak. Delikatnie, żeby nic nie za... Nie wiem, czy to tak się robi.
Trzeba to zamknąć.
O.
Aha.
I ciągnij, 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 ciągnij. O, i, i, i robi się wtedy duży i napięty i taki stabilny.
Sama ciągnij. Aha, to trzeba ciągnąć.
Tak, trzeba ciągnąć. <laughs> Trochę pociągnij bardziej.
Poczekaj, co?
<laughs>
No trzeba się nauczyć.
Kurczę, jestem bardzo ciekawa, jak się będzie spało w namiocie dachowym jeszcze yy, praktycznie w listopadzie. <laughs> To miejsce też ładne. Tylko gdyby tu była woda, to by było naprawdę super, ale nie ma, bo spuścili do robót ziemnych. Jeszcze musisz postawić okienka i będzie git.
Hej, ty jesteś lepsza w stawianiu.
Musisz wyciągnąć takie pręciki i, i tam się wsadza. I w zasadzie tyle. Bardzo proste to jest w rozłożeniu i złożeniu. Fajnie. A czy będzie fajne w użytkowaniu takim, no, no w praktyce to zobaczymy, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do kampera. Gdzie ten Marek? Tam wystaje Marek. Zrobiliśmy sobie dzisiaj pierwszą wycieczkę kamperem. Jedno miejsce nam odpadło, bo zaczęło się tam bardzo chmurzyć i zrobiło się tak niefajnie. Baliśmy się, że będzie na czym ma padać tam, niestety. A tak się fajnie zapowiadało, ale nie zniechęciło nas to. Przyjechaliśmy prawie do domu i zboczyliśmy w miejsce, które mamy takie sprawdzone i jednak, o proszę bardzo, namiot dachowy dzisiaj będzie. Odpalimy sobie kiełbaski, piwko i spędzimy <laughs> wycieczkę <laughs> dwa kilometry od domu. <laughs> Ale inaczej się nie dało, bo po prostu tam się popsuła pogoda. Także Marek rozkłada nasz nowy dom. Fajnie ci idzie.
Tak.
Dobrze ci wychodzi stawianie.
Sobie lepiej.
<laughs> Ale mi nie dałeś tego zrobić, więc musiałeś sam.
To szło.
Także taki wieczorek mamy. Znaczy mieć. Mamy mieć. <laughs>
Teraz Madzia będzie stawiać resztę.
Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Także śpi się jakby nie wzdłuż auta, tylko w poprzek. Uchyla się okienko. Tak jak on pokazywał, tam masz zamki, nie? Gdzie ty poszłaś?
No.
Z tej strony jesteś?
Jestem z twojej strony, no.
Aha, no okej.
Mam tak.
No otwierasz to.
Jedno okienko się otwiera, żeby było z moskitierą, a drugie się otwiera całkiem.
A. No i wkładasz, wkładasz w te dziurki, ale chyba najpierw na dole.
Na tej zasadzie.
Dasz radę?
Zobaczę.
No i tak to wygląda. Pogoda nam się kiepści. Może tu nie będzie padać, ale... Jak, panienko z okienka?
Spoko!
Dużo miejsca jest?
No.
<laughs>
Nie no, fajnie, naprawdę. Zamykam.
No zamykaj okna. Tylko dobrze je zamknij, żeby tam ten nie, nie wystygło. <laughs> No spoko to wygląda. Nie jest zły. Podobny, to znaczy taki sam, ale można powiedzieć markowy. Kosztuje piętnaście i pół koła. Bo oglądaliśmy taką nówkę i to jest koszmarna cena. Tak to się prezentuje. Nasz mini, mini kamperek. Madzia rozkłada pościel. Poduszeczki, śpiworki, duperelki. I tak mówię, podłączymy sobie Webasto. Idziemy do góry, zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Auto uflogane jak nie wiem. Masakra. No ale co zrobić? Takie miejsce. Co?
Będziemy wchodzić do śpiwora, czy przykrywać się śpiworem?
Co? Ja myślałem, żeby przykrywać chyba, nie? Czy wchodzić? Jak wolisz?
Wchodzenie nam nie wychodzi.
<laughs> Ej, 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 ej!
Już sprawdzaliśmy. <laughs> Już sprawdzaliśmy to.
Magda!
Dobra, to ja się zamykam, ja będę wchodzić.
I tutaj Ricard z Beatą, w sumie chyba Beata bardziej, uszyła, uszyli sobie taką zasłonkę na zasadzie, że można ją tutaj podpiąć pod namiotem. Jak się mają podpiętą, to niby taki alatropik wychodzi. No i wtedy można postawić sobie kibelek w środku, prysznic i takie tam, nie? Oni mówili, że byli na Poland Rock i normalnie kąpali się na golasa przy ludziach. Ludzie nawet nie widzieli. Ale ten się buja. Ty weź poruszaj autem. Poruszaj autem. Ale on się buja.
Ruszam się!
Dobra, dobra, dobra. Patrzę, patrzę jak...
Ruszam się sama!
No, ruszaj się sama. Patrzę, jak on się buja, wiesz? Ja pierwszy raz mam w życiu do czynienia z bagażnikiem rowerowym, więc byłem trochę wydygany. No ale mówię, ja tu przerobię sobie go, bo on mi nie pasuje do końca, że on tak ten. Oprócz tych zamykanych zapięć dam jeszcze jakieś trytytki takie kupię zamykane, bo boję się, że to coś się odblokuje. No zobaczymy. No i zrobili sobie taką narzutkę, którą na kedrę wsuwa się Pod, pod ten namiot. Pod, pod ten, znaczy, no pod namiot, pod daszek. I ma się wtedy dodatkowy tropiczek. Bardzo dzięki Wam za to, Ricard i Beata. No bo tak to by musielibyśmy sobie sami szyć i w ogóle kombinować, a tak mamy już. Bardzo dziękujemy. I tak to wygląda. Przetestuj, tylko to się na śledziach wszystko przypina. Oni mieli tutaj porobione na bokach, żeby też się nie ten...
Jestem goła.
<laughs> Ty, ale tutaj jakby...
Goła jestem.
Nie wiem, czy to tak... Bo oni mieli niższe auto, wiesz? I to też może być chyba niższe. I wydaje mi się, że... A może nie, może nie, może tak ma być. A poza tym tutaj... Nie, no jest spoko.
No oni są tu sami szyli własnymi, nie?
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, oni dorabiali to, dlatego patrzę jak to ten, to jest pierwsze rozłożenie, nie? Hmm.
Inspiracja.
<laughs> Nie, nie, fajne jest.
Zawsze możemy sobie zrobić po naszemu jak
Mi tam pasuje. Tylko mówię, tutaj powinny być dwa śledzie. Śledzi nie wzięliśmy ze sobą żadnych. Wtedy to przypinasz, to jest napięte.
Mhm.
No spoko. Kibelek ci wziąłem, także możesz...
O, jak milusio. To jest zawsze stresik.
No.
Mężczyźni tego nie mają. To...
Szkoda, że pogoda nam się tak skiepściła.
Zresztą, a wiesz dlaczego mężczyźni tego nie mają? Nie to jest tylko dlatego, że wy sikacie na stojąco. Po prostu jak facet idzie sikać, to nikt go nie podgląda.
No właśnie mi się chce.
A kobiety zawsze chcą podglądać.
<laughs> No bo to tak jest, bo wy jesteście tak urodziwe, tak pięknym stworzeniem, że na was, na was tylko patrzeć.
O Jezu. <laughs> No tak.
Mówię ogólnie o kobietach.
No tak powiedziałeś w liczbie mnogiej.
No, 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 no.
Dobrze.
Nie o tych innych płciach teraz nowych. No i że mamy okazję go rozłożyć w końcu, no to go od razu impregnujemy sobie. Bo to różnie bywa. Nie wiadomo, kiedy go znowu rozłożymy. Może jak pojedziemy teraz w góry, a może nie. A tutaj mamy fajną rzecz. Nową kuchenkę. To jest już nasza trzecia kuchenka. Kupiliśmy najpierw kiedyś podwójną. Podwójna fajna, ale za duża. Potem kupiliśmy tego typu, tej wielkości. Tamta chyba nie była z Alpine Camping. Ale miała ten nowoczesny taki palnik. On przypala garki, on przypala żarcie, ma za dużą temperaturę gotowania. Nie wiem, jak to powiedzieć. Za dużą temperaturę, więc kupiliśmy z klasycznym palniczkiem. Taką ładną, militarną Wild Hunter. I ona ma fajnie ten. Szkoda, że nie ma z każdej strony takiego, jak to się mówi, wiatrochronu. Ale ja kupiłem oprócz tego takie wiatrochrony, więc będziemy ją testować sobie na takim naszym stoliczku, który pokazywaliśmy, bo to jest taki stoliczek, krzesełko. Oprócz tego mamy, no, duży stolik i, i w ogóle. To jest fajny patent. Tylko mówię, jakby były cztery, to by było mega, bo to z każdej strony wtedy można włożyć, nie? Fakt, że wiatr wieje czasami z jednej strony, no ale może zacząć wiać z drugiej.
Także teraz obiadek późny, bo późny, no bo tak wyszło. Mamy nową kuchenkę, pasującą do foteli i do naszych ubiorów.
Tak, to kurtek nasz.
<laughs> Taką bardzo militarną. No, także obiadek późny z grzybkami zbieranymi tam, tam w lesie, tam, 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 tam wczoraj.
Wczoraj.
A tutaj to, co przed chwilą mówiłem o tych osłonkach. Takie fajne, małe, rozkładane. W woreczku to przychodzi. Na Allegro są, teraz są bardzo tanie. Nie trzeba zamawiać z Amazonów ani AliExpressów. No i przed wiatrem mega chroni, tak mi się wydaje. No bo już nie trzeba kartonów ani żadnych innych. Twój tato nam raz zrobił taką fajną, ale ona była nieskładana, nie?
No ta się fajnie składa, no a tamta też się składa, tylko więcej miejsca zajmuje.
No. Ona się mieści w takim małym woreczku, no to mega.
Fajne.
Kupiłem od razu dwie. No dobra, bierzemy się za rozkładanie naszego mini grillka. On się mieści w takiej małej torebeczce. Ludzie się dziwili, co to za grillek, jak żeśmy na plaży go robili. Znaczy grillek. Ognisko takie na siatce stalowej. Fajny jest. Myśmy mamy go z Grillu V. Oni na Instagramie są, ale też można kupić wszędzie indziej. No i do tego są te patyczki. Siatka zakłada się na tych haczyczkach. I tak to wygląda. Nasze palenisko rozkładane na szybko. Wszędzie możemy je rozłożyć. Nie palimy na ziemi. Nic nie spada. Spada jedynie popiół, jeżeli już, bo to jest siatka stalowa. Także zdążymy jeszcze zrobić sobie grillka przed pseudozachodem. Słońce już zaszło, ale jeszcze jest w miarę jasno. Dobra.
Prądzik mamy ze sobą najmniejszy z możliwych, jakie mamy, żeby nie wozić nie wiadomo czego.
No i akumulator też mamy z LiTime'a, nie?
Ale też nie mamy y, dużych potrzeb.
Tadam!
Zobaczcie, jakie mamy potrzeby.
To ciągnie tylko sześć osiem watów.
Tylko takie romantiko światełka mamy ze sobą.
No. sześć watów. sześć osiem zależy.
Tadam! Ale wypasik, co?
I tak się prezentuje to oświetlenie LEDowe. Na razie tak na sztukę założyłem, żeby zobaczyć, jak ono dużo światła daje. Fajnie, bo ciągnie tylko osiem watów, a jest na dwieście trzydzieści woltów. Także mega. LiTime daje radę. Hm. Trzeba to będzie jakoś inaczej sobie tu przerobić i zrobić sobie taki daszeczek, żeby tu mieć jeszcze więcej miejsca do siedzenia.
Teraz czekamy na coś nowego. <laughs> Jeszcze nie wiem co. Bo Marek ma milion pomysłów na... O!
Takie pseudo L E D bary.
<laughs> Dodatkowe światełka.
Chodzi, chodzi o to, że to jest na magnes. Przyczepiam jak potrzebuję. Mogę z tym jechać, bo to są takie silne magnesy neodymowe, że tylko można sobie ustawić kącik, ładnie, pięknie. Co prawda będzie tutaj większy, duży, na takich naprawdę magnesach w ciul. No ale na razie jest tak.
Tak na szybko.
Dają radę, nie?
No. No.
Tylko mówię, to są takie na razie na próbę, bo to miały być w zderzak, nie? No, także będą sobie tak świeciły. Na kabelku, włącznik w środku. Jak potrzebuję, to kładę je na dachu. Pach, pach. Moje pseudo L E D bary ciągną dwadzieścia cztery waty. Trochę jest. Fajne, bo to jest gniazdo zapalniczki z włącznikiem, więc sobie naciskam, znaczy gniazdo, wtyk. Tak to wygląda. Na razie tak na kostce, na próbę. A jak potrzeba więcej światełek, mamy fajne światełka. Kurde. One są, przyczepiasz na magnes, są i już. Mam dwa takie. I wtedy gdziekolwiek chcę, przyczepiam i świecą. Nigdy ich nie używaliśmy, a mamy je od kilku lat. Kupiliśmy w Biedrze. One mają cztery magnesy neodymowe z tyłu, więc przyczepiasz na każdą blachę. Takie szmery bajery. Ja lubię światełka. No Madzia musi trzymać, bo nie stoi jak należy.
Mm.
Tak mi powiedziała przed chwilą. Na plaży było łatwiej, co?
Tak, na plaży się blokowało patyki pod odpowiednim kątem piaskiem, przysypywało i się ten, a tutaj latają.
No. Odnośnie jeszcze lampeczek. Bo ja mam po prostu świra na punkcie lampeczek, więc lampeczka taka jak ala klasyczna naftowa, tyle że na ledy. A takie dostaliśmy trzy od Tomika. Ja je przerobiłem, bo one by miały ładowanie hmm, na zasilacz i coś tam, coś tam. O! Falstart?
O, tak.
O! No popatrz, coś chyba źle włożyłem tą bateryjkę.
Źle włożyłeś.
No, <laughs> źle włożyłem.
No nie stoi, tu źle włożyłeś.
Tobie, no. No i mamy takich lampków i w ogóle, no bo to tak na, na te blackouty i w ogóle. To jest fajne, bo można sobie ją naprawdę mocno podkręcić. Albo po prostu zrobić sobie taki nastrojowy światełeczek. Poczekaj, o kurwa. O.
Najlepszy nastrojowy światełeczek to jest ognisko. Nie trzeba wszystkich tych lampek.
No. No ja wiem, ale w domu to inaczej, nie masz w domu ogniska.
Mam kominek.
Aj, ale ty jeszcze go nie odpalasz, no już nie przesadzaj. Dlatego ja lampeczki, bo ja różne ledy, dupery ledy, ale daje fajnie.
Wszyscy widzą, że jesteśmy tutaj.
Nie mówię. Oj tam, oj tam. A ty myślisz, że jak ognisko się pali, to nie widać?
Widać tylko ognisko, teraz widać wszystko.
Dobra, już wyłączam.
Webasto, które jest w tle, już sprawdzaliśmy kiedyś w przyczepie, jak potrzebowaliśmy pojechać i sobie podłączyć, tylko wtedy podłączaliśmy go na Romosa.
No. Tak, no, na powerbanku, nie?
Yy, no i trzy dni chyba tak żeśmy ciągli.
Ciągnęli.
Teraz Marek wymyślił, że podepnie od razu pod akumulator, bo akumulator jest mniejszy.
Przyciągnęli. No tak, bo wie...
<clears throat>
mamy grupę Webasto, na której jest jedenaście tysięcy osób, grupa e, chińskie Webasto, nie? Diesel Hater, Heater, coś tam, coś tam.
No.
No i tam wiele ludzi pisze, że takie podłączanie jest ryzykowne, bo jeżeli ci pra-, pa-, padnie taki powerbank, czy nawet na zasilaczu, to wtedy może się wyłączyć Webasto nagle i stopić. Więc niby formalnie powinno się podpinać tylko i wyłącznie pod akumulator, a akumulator pod prostownik.
Masz prostownik?
Czyli no tak, no przecież ten z Victrona i jeszcze dwa inne w garażu, więc yy, no.
Dobra.
Nie mam oczek, nie? Zapomniałem wziąć. Więc
Zapomniałeś sobie, że będzie trzeba. Ej, Jezu, o wszystkim nie trzeba pomyśleć.
no
A akumulatorki są małe, więc mniej miejsca zajmuje i tak na ten jeden <laughs> dzień wybrali, zabraliśmy tyle rzeczy, że masakra, jakbyśmy mieli się wybrać <laughs> na dwa dni albo na trzy, to byśmy mieli cały samochód załadowany.
jedna noc. To jest no.
My nie potrafimy się pakować minimalistycznie w ogóle, zawsze wszystko jest potrzebne.
No dokładnie.
No także pod akumulator się od razu podpinamy, tak żeby mieć webasto, żeby mieć ogrzewanie tam u góry.
Taką rurę kupiłem.
Tak.
Rura ma dziesięć metrów, jest rozciągana.
Ciekawe, jaka będzie strata w y, cieple.
No nie będzie, bo ona jest ocieplana specjalnie, popatrz.
A, no właśnie.
Poświeć tutaj do niej. Ona jest taka inna, to nie jest taka jak prosta zwykła do Webasto. I nie jest droga, jest na Allegro. Więc to będzie podpięte na dole pod Webasto. Webasto przyczepimy linką, żeby nikt nie ukradł. I ciepło by...
Przecież tutaj nikogo nie ma?
Nieważne. W nocy różne tutaj, wiesz, mogą być rzeczy.
No, także ten. A Webasto, no już tyle razy mówiliśmy. Webasto, słuchajcie, świetna sprawa.
Ale, ale ludzie się uparli, że tylko oryginalne, żadne inne. Oryginalne kosztuje około cztery, pięć tysięcy, sześć tysięcy, a takie kosztuje pięćset złotych.
Tak, czterysta, pięćset albo sześćset złotych w zależności od tego, jakie są ceny.
To ile ta... No właśnie o to chodzi. I mówię, jak coś
A my mamy już Webast chyba cztery i używamy ich od chyba czterech lat i naprawdę rewelka.
więcej. No. No i taki mały setup. Tutaj Webasto przypięte do drabinki. Tutaj rura, która pójdzie do namiotu, a tutaj litajnik, który pójdzie do, do samochodu.
Tak.
Razem z mawką.
<laughs> Razem z ławką.
Tak, mawka, co nie?
Żeby nie było, że o niej zapomnieliśmy, ona też jest.
Nie, nie, nie. Ona się już trzęsie na, na samym ten.
Na sam myśl. Nie, nie dlatego, że jej zimno, tylko ona się trzęsie, że tak próbuje wydębić przytulanie.
Maw, mawka jest zawsze znowu. Tak. A tam drugi litajnik, który nam zasila właśnie żarówki.
Gdzie?
No tam, tam stoi, nie? Ten mały, nie?
Aha.
Gówniarz.
No.
No, dobra, odpalamy, nie?
A wiecie co? Jeszcze tak...
No.
Wiesz, yy, z czym to mi się kojarzy?
Z czym?
W Teletubisiach był taki odkurzacz, który miał taką rurkę
No? Nie wiem, nie widziałem.
i zbierał po nich naleśniki. I to tak wygląda.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie działało, nie? Tu muszę też dać opaskę, bo tu dałem opaskę, a tu nie dałem. Kurde.
No i tą rurkę będziemy ciągnąć do góry, żeby...
No, ona ma dziesięć metrów, więc ona spokojnie.
Ona ma dziesięć metrów, jak się wyprostuje.
Tak.
Po prostu jest taka w fazie takiej...
No tak. A, a znalazłem ją na Allegro i ona jest do stu dwudziestu stopni. Znaczy ktoś ją polecił kiedyś na, na grupie webastowej naszej, nie? Diesel, diesel coś tam.
Warto mieć grupy na fejsie.
No mówię, ta grupa ma jedenaście tysięcy ludzi, a takie rzeczy to jest fajna sprawa, bo można tanio, dobrze się ogrzać. W domu też mamy webasto, jakby co.
I w warsztacie też.
Też. No.
Wszędzie mamy webasto już.
No i taka mechanizacja, żeby było ciepło. Ma być siedem stopni w nocy, więc lepiej mieć ciepło.
O matko, jaka ona jest długa.
No to nie musisz przecież jej tak aż... Aha.
Nie, bo ona się rozciąga, jak ją chciałam, wiesz.
Aha. No bo to właśnie dlatego mówiłem, że trytytką.
A ona... Ale wziąłeś tylko dwie trytytki.
Nie, nie wziąłem, tylko były. To były od Ricarda. No, bo chodzi mi o to, żeby odpalić, żeby zobaczyć, jak to będzie trybić, nie? Czy to ma sens. Więc musisz zamkiem złapać ten, rurkę i włączamy i nagrzewamy. Liczę, że Webasto po tamtym sezonie, bo nie było odpalane od tamtego sezonu, odpali. Naciśnij środkowy przycisk na nim. Środkowy przycisk.
A tu jest przycisk.
Tak. I odpalamy.
Co webasto to inny ten tryb.
No.
No, okienka.
Akumulator LiFePO cztery, więc powinien długo pochodzić. A jest malusieńki i ma sto amper. Amperogodzin, przepraszam. Tak.
No, wiadomo.
No to jest ważne, to jest ważne, bo bez tego to już kurwa się żyć nie da.
No.
No. Nie, no bo mnie to śmieszy, jak powiesz wat, watów, amperów. Wiadomo, o co chodzi, ale wiadomo...
Nie dziura, tylko otwór <laughs> i tak dalej.
Ta, nie dziura tylko otwór, nie zalew tylko jezioro, nie zamek tylko pałac. Nie?
No.
Uwielbiam tych takich, którzy zawsze muszą być mądrzejsi. Ale wiadomo, o co chodzi. Jak się trzeba doczepić, to wiadomo do czego.
No, więc wiadomo było, o co chodzi.
Dobra. Odpalamy, zobaczymy. No i zaczyna się taktowanie. Czyli powoli będzie chyba odpalał. Zrobiłem sobie, chyba pokazywałem, ja już mam sklerozę, takie nóżki. Miałem z rozbieranych palet takie kawałki, pomalowałem je. Tak, żeby było podwyższenie. No i żeby rurka miała dojście. Ta rurka ze spalinami musi mieć, w inną stronę musi być skierowana niż tamta, która ma świeże powietrze pobierać. To i tak nie do końca jest tak jak... No ale zobaczymy. Zaczepić się nie powinniśmy, zwłaszcza w namiocie.
Dużo miejsca jest w tym namiocie.
No.
To jeszcze spokojnie weszłyby dwie osoby.
No.
No i na długość rozłóż nogi, a nie zwijaj. Spokojnie. No ile ty masz? Metr? Ile?
Ja mam tylko metr.
<laughs> Metr sześćdziesiąt w kapeluszu. Nie no spoko, naprawdę. A materac jaki wygodny, bo to jest taki lateksowy, cienki, ale bardzo twardy. Kurczę, słabo widać z przedniej kamery.
<laughs> Cienki, bardzo cienki, bo on ma...
No ile on ma?
Nie wiem, z trzy centymetry?
Poczekaj, ja przełączę kamerę. No ile on ma?
Moim zdaniem jakieś trzy, no, trzy centymetry będzie miał.
Ale fajny, bo niby to jest gąbka, ale taka inna, nie taka, że się zapada od razu.
Jeszcze się nie zapadła.
No.
Jeszcze nie zdążyła. Ale fajne.
No, fajne, fajne. Naprawdę fajnie jest.
Jesteśmy zadowoleni.
No.
Póki co.
I spoko, ciepło, nie?
No. Znaczy, no, namiot jak przyczepa.
No.
Nagrzewa się ogólnie jak y, w ciągu dnia.
No ale wiesz, tutaj masz okienka, okienka masz, więc sobie robisz przeciąg.
W nocy inaczej. Dało radę.
Ach, ale mi serce boli. Nie rozumiem czemu. Kuje.
Włączyli pięć G. Mnie też ciągle serce boli.
Masakra. Mniejsza z tym.
Ciągle no.
No i także miejsce jest naprawdę oporowo, bo jeżeli ja się położę w swoim kącie, Magda powiedzmy w swoim, to tutaj by jeszcze wyszła jedna osoba na luzie i, i bezproblemowo, bez ściskania się, bez...
No. Bez, bez ściskania się. Nawet jakby była gruba.
No bo to jest tak, masz ile? Yy, kurde, trzeba to pomierzyć, ile tu jest, nie?
O, mamy czterdzieści na...
Nie wiem.
Na ileś tam.
Ale spoko, no jesteśmy pod wrażeniem. Naprawdę.
Jest więcej miejsca tutaj w namiocie niż my mamy w alkowie w kamperze.
No.
Tak szerzej jest.
A jeszcze na dole będzie miejsce do spania. Zaraz wam pokażemy. Zaraz, albo potem.
Albo w innym odcinku.
Albo w innym odcinku. Ha, ha, ha.
<laughs>
<laughs> Głupawkę mamy z rana.